Dzień dobry, zaczynamy kolejną część. Ostatnio skończyłem na takim grubszym podsumowaniu. Co teraz robię? No jak łatwo zauważyć, kieruję sobie autem ciężarowym. Znajduję się w Niemczech, ale nie pracuję dla Niemca. Pracuję dla Włocha. I muszę przyznać, że póki co odpukać w niemalowane jest w porządku. Wszystkie warunki, które ustalałem jeszcze w marcu, będąc we Wrocławiu, zostały przez nich spełnione. To, do czego się zadeklarowali, to okazało się prawdą. Robota jest lajtowa. Ale wiedziałem, że tak będzie. Odpowiednio poukładać pewne klocki i jest wszystko w porządeczku. Bardziej denerwującą jest sprawa podatkowa, gdyż tutaj w Niemczech nie jest lekko. Jest kilka klas podatkowych, a ja zostałem wrzucony w tą pierwszą, w tą najgorszą. Czyli najwięcej zabierają. A ja nie lubię, jak ktoś mi cokolwiek zabiera. Bardzo tego nie lubię. Ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie czekamy. Czekamy, jeździmy, nagrywamy filmiki, słuchamy dobrej muzyki. A co przyniesie przyszłość, czas pokaże. Na razie to tyle. Baranki! One też skończą na polskim stołach. Pamiętajcie, moc z nami i chuj z nimi. Wrogami wszystkimi. Miłego dnia.